Dzisiaj zagramy sobie kolejny raz w Party Prison.
Widzę, że dobrze się bawicie. Mamo, jak to mówią?
Chwila.
Niedaleko pada zabawa od domku na drzewie.
Chwila. Nie zegarajcie uwagi na telewizor.
Walka dobra ze złem. Magiczna przygoda. Porywająca. Zaskakująca.
No to lecimy, drodzy Państwo. Subskrybujcie mój kanał. A i kupujcie, kupujcie ziemniaki od Janików. Chwila, bo mama... Od...
Rozpoczyna się teraz! Greta kontra tajemnicze siły pozaziemskie wjeżdżają na ring. Ale zaraz, zaraz, co się dzieje, proszę Państwa? Waleczny Homi wkracza do akcji. Z tą dwójką ciężko wygrać. Bądź gotowy.
Robimy speedrun! Robimy speedrun! Nie! Dobra. Wiecie, czemu się tak śpieszę, bo nigdy nie robiłem speedrunu. To jest szybszy. Szybcy i wściekli! Haha! A i subskrybujcie kanał Plants versus. Zombies! I pobierajcie. Sponsor, sponsor odcinka. Robimy speed, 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 speed running. A i więcej zobaczycie u, u mnie filmów. No w ogóle zobaczycie tylko filmy, tylko filmy z gier, bo te w realu na telefonie źle wychodzą. A i tak subskrybujcie.
Uwaga. O! Czasami nie pęka.
A kiedy wybieramy się w rodzinną podróż do Peppy w Niemczech, wszyscy razem przeżywamy wspaniałe przygody.
Nie przestraszycie mnie, nietoperze.
Poznaj nowe produkty ze świnką Peppą. Zmiażdży was wszystkich. Ale to tylko takie gadanie, Peppo.
Nie złapiesz mnie. Jest. Woohoo! Bingo, bango, bingo, bango, bingo. Nie doceniam. Teraz to będzie spidran. I teraz to się nazywa spidran. Yahoo, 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 yahoo. Jest! Pójdź. Przepraszam.
A kiedy wybieramy się w rodzinną podróż do parku Świnki Peppy w Niemczech, wszyscy razem przeżywamy wspaniałe przygody. Poznaj nowe produkty ze świnką Peppą.
Chcę wygrać.
Przepraszam, ale to tylko takie gadanie.
Wiedziałem. Hej, dalej.
Ej, wiecie co? W tym odcinku zdobyłem tylko jeden, jedną śmierć. I zawsze róbcie tak, bo mi, bo ja tak zawsze robię, gdy gram. Chociaż mało gram w Tower Prison.
Wyprawa na
Tada! Let's go, this is the race. Nie! No i...
Aż do trzydziestu procent taniej. Tak, aż do trzydziestu procent taniej. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo ten fotel tylko trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Nie, było tak blisko. No może już kończyć. Chociaż nie mam nie sygnału. A więc do zobaczenia.